Rzecz w tym, że Polska od wielu miesięcy nie ma ambasadora w Waszyngtonie. Mamy najważniejszą placówkę, a na pewno jedną z najważniejszych dla naszego bezpieczeństwa i rząd od wielu miesięcy nie obsadza tej placówki. Pamiętajmy również, w jaki sposób powstał tam wakat. Mieliśmy świetnego dyplomatę, Marka Magierowskiego, którego przed czasem w bardzo kontrowersyjnych okolicznościach odwołano. A decyzja o wysłaniu na funkcję kierownika ambasadora, bo ambasadorów powołuje pan prezydent, Bogdana Klicha, zapadła już, co ważne, po wyborach w Stanach Zjednoczonych, kiedy zarówno pan Tusk, jak i pan Sikorski wiedzieli, że wygrał Donald Trump. Bo te wypowiedzi z marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku można złożyć na kark głupoty. Można stwierdzić, że Tusk nie widział tego, co widział cały świat, że Trump ma jakieś szanse na powrót do władzy. No ale jeżeli po wyborach wysyła się polityka, również znanego z bardzo krytycznych ocen prezydenta Trumpa, to to już jest niewytłumaczalne.